Dawaj na ring! Dawaj na ring!
Betfan. Legalny polski bukmacher.
Masz już konto w betfan? Czy mam ci je wklepać?
O CR7 nie trzeba zbyt wiele mówić. W końcu od wielu lat stanowi czołówkę światowego futbolu. Jednak każde jego niepowodzenie jest przez media, jak i kibiców odbierane jako powolny koniec jego wspaniałej kariery. Ale czy na pewno możemy uznać to za koniec? Skonfrontujmy więc opinie mediów, kibiców, jak i statystyki, liczby, czyli po prostu fakty. W barwach Realu Madryt Cristiano Ronaldo wykręcał niesamowite statystyki i bił rekord za rekordem. W ostatnim sezonie w barwach królewskich zdobył 44 bramki w 44 meczach. Do siatki trafiał średnio co 84 minuty. Dołożył do tego jeszcze 8 asyst. Patrząc wyłącznie na gole, to pierwszy sezon we Włoszech był najsłabszym w wykonaniu Portugalczyka od sezonu 2008-2009, ostatniego, w którym reprezentował Manchester United. W rozgrywkach ligowych Ronaldo strzelił 21 bramek i choć miał podbić Serię A, to nie zmieścił się nawet na podium najlepszych strzelców sezonu. Wiekiem tłumaczyć się nie mógł, ponieważ królem strzelców został o 4 lata starszy Fabio Quagliarella. Doświadczony Włoch z pewnością miał też trudniejsze zadanie wynikające z gry dla Sampdorii, a nie dla topowego Juventusu. Oprócz niego lepsi od Ronaldo okazali się jeszcze Duvan Zapata z Atalanty oraz Krzysztof Piątek z Genoi oraz Milanu. Także biorąc pod uwagę średni czas potrzebny na zdobycie bramki, Ronaldo był dopiero piąty, z trafieniem co 128 minut. W tej klasyfikacji bezkonkurencyjny był Moise Kean, który zdobywał bramkę średnio co 89 minut. Natomiast jeśli chodzi o liczbę ligowych asyst, to w swoim pierwszym sezonie w Juve Ronaldo był ponownie piąty, z 9 podaniami kończącymi się bramkami. Tutaj najlepszy był Papu Gomez, 11 asyst. Ze sporymi kontrowersjami spotkało się przyznanie Ronaldo nagrody za najlepszego piłkarza Serie A. Nie pomógł jednak drużynie w osiągnięciu tego, po co sprowadzono go do Juve – w wygraniu Ligi Mistrzów. W ćwierćfinale lepszy okazał się Ajax. Sam Portugalczyk był jednak zadowolony z pierwszego roku spędzonego we Włoszech. Co za niezapomniany rok. Nowe doświadczenia, gigantyczny klub, ekscytujące miasto, pobite rekordy i 3 kolejne puchary. Muszę podziękować wszystkim fanom Juventusu za wspaniałe przyjęcie we Włoszech. Jesteście bardzo ważną częścią naszych zwycięstw, napisał w swoich mediach społecznościowych. W następnym sezonie częstotliwość zdobywania bramek przez Ronaldo uległa znacznej poprawie. Portugalczyk trafiał do siatki średnio co 94 minuty i sezon zakończył z dorobkiem 31 bramek. Ponownie nie wystarczyło to jednak, by zostać najlepszym snajperem ligi. Tym razem po to miano sięgnął Ciro Immobile, który zanotował o 5 bramek więcej. Ponownie zawiódł jednak w Lidze Mistrzów, w której do siatki trafił tylko czterokrotnie, o 2 gole mniej niż rok wcześniej. A Juventus sensacyjnie odpadł z Lyonem w 1/8 finału. Drugi rok z rzędu w Champions League Ronaldo zdobył mniej niż 10 goli, co nie zdarzyło mu się od 7 poprzednich sezonów. Ostatni raz tak mało zdobyczy w tych prestiżowych zawodach zdobył w sezonie 2008-2009. Jednak jest mała różnica, ponieważ wtedy jego Manchester United doszedł do finału. Przede wszystkim jednak drugi sezon w Juventusie upłynął pod znakiem konfliktu z Maurizio Sarrim. Trener w jednym z wywiadów zarzucił Portugalczykowi brak zaangażowania. Musieliśmy dokonać innych wyborów niż zwykle. Nie jesteśmy optymalnie przygotowani. Klub, piłkarze i kibice są rozczarowani. Brakowało nam determinacji. Cristiano jest w tej samej sytuacji co Paulo Dybala i Douglas Costa. Brakuje mu formy i determinacji. W obronie Portugalczyka stanęła wówczas jego siostra, pisząc w mediach społecznościowych. Co więcej mógł zrobić? Mój ukochany braciszek w pojedynkę nie jest w stanie czynić cudów. Jak można było grać w ten sposób? W każdym razie głowa do góry. Sam nie mogłeś nic zrobić, mój królu. Także włoska prasa była wtedy po stronie zawodnika. Co zostaje tej drużynie po wyjęciu z niej Ronaldo? Nic. Nie stwarza żadnego zagrożenia. Jest wolna i nieprecyzyjna, pisała La Gazzetta dello Sport. Po drugim sezonie zaczęły pojawiać się plotki, że Ronaldo wcześniej opuści klub, ponieważ nie spełnia jego ambicji sportowych. Sam zawodnik rozwiał te wątpliwości i pozostał w Juventusie. W Serie A pokazuje pełnię swoich możliwości, mimo 36 lat, które niedawno ukończył. Już na początku sezonu pobił kolejny rekord. Nikt tak szybko jak Ronaldo nie strzelił swoich pierwszych 50 bramek w Serie A. Potrzebował na to 61 spotkań, o 7 poprawiając osiągnięcia Andrija Szewczenki. Został też pierwszym zawodnikiem, który osiągnął tę liczbę w Serie A, Premier League, a także La Liga. W klasyfikacji ligowych strzelców prowadzi z dorobkiem 23 bramek w 23 meczach. Trafia do siatki co 84 minuty, a w ostatnim spotkaniu z Cagliari już po 32 minutach miał na koncie hat-trick, jego pierwszy od stycznia 2020 roku i meczu przeciwko Cagliari. Jednak ponownie zawiódł w Lidze Mistrzów, w której strzelił 4 bramki, a Juventus kolejny raz odpadł w 1/8 finału, tym razem z FC Porto. W dwumeczu ze swoimi rodakami przez łącznie 210 minut zanotował jedynie asystę. To po tej pucharowej wpadce na Portugalczyka spadła największa od lat fala krytyki. Juventus podpisał z nim kontrakt na zwycięstwo w Lidze Mistrzów, ale z nim wypada gorzej niż wcześniej. On nie żyje dla gry, wspaniałego meczu. Żyje dla bramki i w tej chwili sytuacja się pogarsza. Lata mijają dla każdego, a on ma trudności. Juventus próbuje zmienić swój styl i grać innym rodzajem piłki nożnej, by dostosować się do Ronaldo.
Powiedział były piłkarz reprezentacji Włoch Antonio Cassano. La Gazzetta dello Sport za rewanżowy mecz z FC Porto wystawiła Portugalczykowi najniższą notę w zespole, komentując sprawę. Trzecia porażka w Lidze Mistrzów w trzecim kolejnym sezonie. Jeśli ściągnięto go z zamiarem podbijania Europy, to zupełnie się to nie udało. Nie takiego Ronaldo poznaliśmy. Na boisku był nerwowy, nieprecyzyjny. Coraz głośniej mówi się o powolnym schyłku kariery Portugalczyka. A przecież jeśli weźmiemy pod uwagę to, że ma 36 lat, to wykręca niesamowite liczby. Zdaniem włoskiej prasy Juventus ustalił już cenę sprzedaży Ronaldo w wysokości 29 milionów euro. Ponad 3 razy niższą niż ta, za którą przeszedł do Turynu. Kluczowa jest tu jednak obniżka kosztów, jakie klub ponosi w związku z pensją Portugalczyka. Momentalnie pojawiły się plotki o powrocie do Realu, transferze do PSG lub nawet do Interu Miami. Sam Cristiano do krytyki odniósł się za pomocą wpisu na Instagramie. To prawda, że przeszłość należy do muzeów, ale na szczęście piłka nożna ma pamięć. I ja też. Historii nie da się wykreślić. Pisze się ją każdego dnia. Pisze się ją dzięki odporności, duchowi zespołu, wytrwałości i ciężkiej pracy. A ci, którzy tego nie rozumieją, nigdy nie osiągną chwały i sukcesu. Nie jest ważne, ile razy upadasz w życiu. Ważne jest to, ile razy i jak szybko wstajesz na nogi. Prawdziwi mistrzowie nigdy się nie poddają. Skupiamy się na zmaganiach w Serie A, na finale Pucharu Włoch i na wszystkim, co możemy jeszcze osiągnąć w tym sezonie. Jeden z największych piłkarzy w historii futbolu, mimo tych kilku niepowodzeń, które spotkały go na przestrzeni ostatnich dni, pokazał, że nie zamierza osiadać na laurach. A co wy sądzicie w ogóle o tej całej sytuacji? Czy faktycznie kariera Cristiano Ronaldo zbliża się ku końcowi? Czy jednak jest to lekki przestój i Portugalczyk ponownie dał sobie znać, tak jak to miało miejsce we wczorajszym meczu przeciwko Cagliari, gdzie zdobył 3 bramki w 20 parę minut? Oczywiście zachęcam Was do dyskusji w komentarzach, jestem bardzo ciekawy Waszej opinii. Przypominam, że z kodem YT600 możecie zgarnąć cashback do 600 zł, więc zainteresowane osoby zachęcam oczywiście do zapoznania się z ofertą. Szczegóły znajdziecie w opisie tego filmu. Zachęcam Was jeszcze do subskrypcji kanału BetFan. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia.